Kochani, witajcie u Perysa na bazie. Mamy pieska do oczyszczenia z programu, to jest imię Kokos i hasło Czysta Miłość. No, musi być bardzo kochany przez opiekunów.
Okay. Paris tut halt ihre Hand halten.
Simone przekazuje wizerunek i Perys prosi o ciszę, ręka do góry i zapanowała całkowita cisza. Jest zawsze baza wypełniona duszami zwierząt.
Okay.
Ok, Kokos.
K-O-K-O-S.
K-O-S.
Okay. Gut, der Ekran ist auch orange.
Pomarańczowy ekran się ukazał.
Jetzt hat sich das Scan gerade eingestellt.
I piesek się ukazał na stole kryształowym. Leży na boku, seitlich, nie?
Ja, es liegt immer seitlich eigentlich.
Na boku łapkami do Perysa i stół się ustawił do wielkości pieska. Skan wyjechał spod stołu.
Jetzt fängt es halt wieder am Schnäuzchen an.
Jest na nosku. Skan przeszukuje.
Jetzt hält es in der Mitte von der Schnauze.
Zatrzymał się w środkowej części
Und da ist die Energie halt auf der unteren Zahnfleisch so rötlich.
nosa, nie? Pyszczka. Czerwona energia na dolnej szczęce.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Peris weg.
Nie jest aktywna, nie jest aktywna. Perys ściąga chusteczką.
Jetzt läuft es halt weiter.
Skan ruszył dalej.
Ja, jetzt sind wir an der Auge, da stoppt es jetzt halt gerade auch wieder.
Na oczach skan się zatrzymał.
Da ist so eine gelbliche Energie,
Żółta energia jest aktywna
die ist aktiv und der soll halt die Augen schwächen.
i osłabia wzrok ten program.
Das nehmen wir jetzt die Helfer weg.
Pomocnicy od Perysa ściągają odkurzaczem specjalnym tą energię.
Jetzt läuft es halt wieder weiter.
Skan ruszył dalej.
Jetzt stoppt es halt am Gehirn.
Zatrzymał się na mózgu. Skan.
Da ist eine grünliche Energie,
Zielonkawa energia na mózgu jest.
die probiert sich gerade anzuschalten und die soll halt verursachen, also dass das Gedächtnis halt so beeinträchtigt wird.
Już program zaczął być aktywny, mówi Perys. I ten program mu po prostu jakby ma wpływ na pamięć tego psa. Jakby był taki zakłócony.
Okay, jetzt läuft's weiter, den Nacken hinunter, Die Helfer, Entschuldigung, die Helfer.
Wer hat genommen? Pomocnicy ściągnęli odkurzaczem tą energię i skan ruszył dalej.
Okay, jetzt sind wir an den Schultern von der Vorderläufe.
Są między łopatkami. Pszt, Adel.
Da ist nichts.
Nie ma nic.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
Na przednich łapach nie ma nic. Teraz organy wewnętrzne.
Okay, auf dem Herzen ist eine dunkelrote Energie.
Taka ciemno-czerwona energia na sercu.
Die ist auch am Anschalten.
Też program już jest aktywny, mówi Perys.
Und die soll halt das Herz schwächen.
Osłabia mięsień sercowy u tego zwierzęcia, mówi Perys.
Jetzt nehmen wir auch die Helfer weg.
Pomocnicy ściągają odkurzaczem tą energię.
Okay, die Lunge ist frei.
Ruszył tam dalej skan. Na płucach nie ma nic.
Die Leber, da ist so eine pinke Energie.
Taka koloru różowego jest na wątrobie energia.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Paris weg.
Nie jest aktywna. Perys ściągnął chusteczką.
Der Magen, also im Magen drin ist so eine bläuliche Energie.
W żołądku niebieska energia.
Die ist auch aktiv.
Aktywna, mówi Perys.
Die nehmen wir auch die Helfer weg und die soll halt einfach die Verdauung da stören.
No i ma wpływ na zakłócenie układu pokarmowego. Pomocnicy ściągają odkurzaczem tą energię.
Das Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Die Nieren sind auch frei.
Na nerkach nie ma nic.
Die Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Das Geschlechtsteil ist auch frei.
Na organach rozrodczych nie ma nic.
Sieht man halt die Wirbelsäule.
Rozrodczych czy... Teraz na kręgosłupie.
Und halt in der Mitte von der Wirbelsäule, da ist noch so eine weißliche Energie.
Biała energia na środkowej części kręgosłupa
Die ist nicht aktiv, die nimmt auch Paris weg.
nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Okay, jetzt sieht man halt, jetzt geht's weiter zu den Hinterläufen.
Są na tylnych łapkach.
Da ist auch nichts.
Nie ma nic.
Und jetzt noch der Schwanz.
Na ogonku nie ma nic.
Da ist auch nichts.
Skan
Okay, das Scan ist wieder reingefahren.
podjechał.
Die Basis ist gerade schon wieder komplett laut.
No baza już znowu huczy, wiwatują, cieszą się. Następna ich bratnia dusza jest uwolniona z programów.
Paris nimmt jetzt das Hundchen runter auf den Boden.
I Perys wziął ze stołu pieska, postawił na podłogę i idą razem do kryształu.
Jetzt gehen wir zum Kristall. Okay, jetzt sind wir am Kristall.
Już sam.
Es hat sich vor dem Kristall hingelegt, das Hundchen.
Położył się przy krysztale na dole piesek.
Das ist jetzt grün und blaue Energie.
I zielona, błękitno-zielona energia wypłynęła z kryształu, owinęła pieska i wsiąka do wewnątrz.
Ja mówię rozrodcze organy, seksualne, może seksualne organy będę nazywała, bo to męskie.
Okay, jetzt kommt grad Tommy auf uns zu.
I to mi już oczekuje na moment, kiedy energia cofnie się do kryształu.
Jetzt hat die Energie aufgehört.
Akurat to się stało.
Ja, der kleine Hund rennt auf <laughs> Paris zu.
No do Perysa podbiegł Kokos, nie? Chyba ma na imię.
Ja, Paris geht jetzt auch runter, also in die Knie.
Kokos, kokosek. I Perys się, jak to się mówi, nachylił się i głaska pieska, rozmawia z nim.
Jetzt hat das kleine Hundchen halt auf der Knie seine Vorderpfote und schleckt halt das Paris ab.
Piesek się cieszy, oparł się łapkami piesek na kolana Perysa i Perys daje twarz, liże go po twarzy.
<laughs> Ja, Tommy tut sich gerade so ans Hundchen ranschmiegen.
Tak mały lizusek. I Tomi już tam ociera się o pieska, daje znać kolega.
Jetzt gehen sie so langsam Richtung Portal.
Idziemy. No i ruszył, cała baza huczy z radości i piesek zniknął w portalu.
Ja, jetzt ist schon wieder zurück.
Bardzo dziękujemy opiekunce tego zwierzęcia i jak najwięcej radości właśnie z tymi naszymi zwierzakami. Oni nam dają radość. Zostańcie zdrowi. Namaste.